L one the producer.
Karta SIM, nowy numer na słupa. Koka i błyszczy na stole gruda. Co i z kim? Biznesmeni z podwórka. Lepiej patrz, komu ufasz. Lepiej patrz, komu ufasz. Karta SIM, nowy numer na słupa. Koka i błyszczy na stole gruda.
Ja pierdzielę.
Co i z kim? Biznesmeni z podwórka. Lepiej patrz, komu ufasz. Lepiej patrz, komu ufasz.
Tu gdzie na ogół wszystkie marzenia zmieniają się w popiół. Wychodzę z bloku, hajs robię na boku. Hustler roku, liczy się dochód, uh. Nie ma odcisków, nie ma dowodów. Pakuję tematy do samochodu. Mam już ludzi ustawionych po odbiór. Mnożę forsę, no, no face, no case. Worek sortem, biorę co chcę. Boże, uchroń od frajerstwa, przed sądem się nie klęka.
Co, wszyscy?
Pewnie trafię do piekła, no bo mam krew na swych rękach.
Cele na mapie kreślę krwią wrogów po święty spokój. Cash mi traf, Kalifornia, znów po zmroku dymy w bloku. Pięć, wychodzę z klubu na zewnątrz, oficer podchodzi do mnie z pretensją. Jeden cel, gęba na kłódkę, ja nie wiem nic. Dzwoń do prawnika, ja nie wiem nic. Mam jedną szansę, nie siedem żyć. Samarak dragi w gotówce plik. Nowe Nike Bull to osiedlowy styl. Czułem tą jazdę jako mały szczyl. Limuzyna, czarny Mercedes. Panorama w longu C L S. Krzywo patrzy pies. Air Force, czarny dres. Wiesz, jak jest, brat, każdy z nas idzie po cel. Żaden z nas nie cofnie się, nie, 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 nie.
Karta SIM, nowy numer na słupa. Koka i błyszczy na stole gruda. Co i z kim? Biznesmeni z podwórka. Lepiej patrz, komu ufasz.
No.
Lepiej patrz, komu ufasz.
Nieźle, stary.
Karta SIM, nowy numer na słupa. Koka i błyszczy na stole gruda. Co i z kim?
Grinzo śmieciu.
Ja pierdolę, jakie to jest O P.
Biznesmeni z podwórka. Lepiej patrz, komu ufasz. Lepiej patrz, komu ufasz.
L one the producer.